Witajcie, witajcie. Dzisiaj z Robloxa. Dzisiaj sobie zagram w Militar Tycoon. Jest sezon 17 i wiecie, co dropnąłem z koła fortuny tego? Nie wiem, czy ktoś grał, ale zobaczycie. Ogólnie nie teraz mam zamiar takim, żeby po prostu no, uzbierać sobie na ten nowy statek to jest i rozwalać kilka budynków. No. Niedawno odblokowałem to, nieważne czemu mam taką teraz wyposażoną najgorszą, jedną z najgorszych zbrojek w grze. No, wezmę sobie najmocniejszą zbroję w grze. I co? No, ja zawsze sobie latam Super F-15, nie wiem czemu, podoba mi się. I zawsze latam sobie i zbieram samolotem. Jakoś nie chcę zbierać statkiem, bo statki są wolne. No chyba, że mam jakiś super statek, ale nie mam jakichś super szybkich statków. Mam jedynie te dwa lotniskowce, tego Nizytma, ten zwykły, co jest do kupienia. No. I taki właśnie jak ten tutaj. Tylko niebieski. No wiecie pewnie, jak ktoś w to grał w ogóle. Jak ktoś chce, to może mnie dodać do znajomych. Nazywam się Talerzyk Podłoga Moc. Lecimy se przejąć tą bazę, czy nie? Piszcie, jaką też grę chcecie. Chcecie, to mogę ją nagrać. No. Teraz może, no w sumie pozbieramy se te. Teraz lecimy jakiegoś knypka pognębić. Nie, G, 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 G. Okej. Lecimy dwa, nie, w sumie do tej bazy chciałem powiedzieć. Albo nie, tutaj się leją, to ja się do nich wkleję. Bo czemu nie? Wklejamy się. I chyba im uratujemy życie. Aha. Akurat to przyszłem i dostałem to. Monety. Więc w sumie wysłałem tylko na zysk. Zarąbiście. Dobra, to jedziemy do normalnej bazy. Tylko chciałem do tej jechać, ale nie, zmarnowałem samochód RC, zapomniałem, kurde. Co mnie bije? Dobra, haker tu hakuje. Tego NC nie mogę ten. Otwórz bramę, no. I sobie ich porozwalamy.
My trochę możemy z miniguna. W sumie, bo czemu nie? No. Jak ktoś ma prostszy nick niż ja, to możecie podawać w komentarzach, ja będę czytał i wysyłał prośby. Prośby, no. Nie będzie zbyt długi, zbyt, zbyt krótki, tylko taki sese, no. Obejrzenia przed szkołą albo gdzieś się zresetujemy, no bo ja chcę mieć ten samochodzik RC nuklearny. Ale wiecie co? Ile mam hajsu? Tylko 900 na sekundę? Wow. Mogłem sobie przed nagrywką bank okraść. Oczywiście nie róbcie tego w prawdziwym życiu. I patrzcie, co dropnąłem z tego koła darmowego. Ja z tego to dropnąłem, na to było... Aha, teraz tu jest 2000 diamentów, ale wcześniej tego i to było 1% szans na to. No. Więc ja będę w to grał, możecie ze mną grać zawsze. Ja gram też w inne gry, nie tylko w tą. I piszcie też, mówiłem znowu, powtarzam oczywiście, żebyście pisali, w jakie gry mam nagrywać. No. I co będzie najwięcej, to będę nagrywał. A jak nic będzie tylko jedna gra albo dwie, no to po kolei będziemy jechać. I tą, i tą będę nagrywał, no. I to nie jest ulepszone, ale pójdziemy sobie na bossa, nie jedynkę, bo jedynka jest słaba, tylko na dwójeczkę. Gdzie jest dwójeczka? Tam. Tym samochodem. No. Jak chce ktoś, to ze mną może bossy rozwalać, bo sam no, średnio daje radę. Więc, no tak jak mówiłem wcześniej, do znajomych dodajcie, piszcie niki, ja was dodam. No. Następny film nie będzie z moim głosem, tylko z muzyczką. Pasi? Mi pasi, ale nie wiem, czy wam czy pasi. Piszcie, czy tak chcecie z muzyką, ale bez mojego gadania, czy odwrotnie, czy bez muzyki z gadaniem. To już piszcie. Gdzie? Dobra, zaczynamy. Musimy chwilę poczekać. Albo jak chcecie, to żebym jakieś tutaj wyzwania w tej grze zrobił, to też piszcie.
Nie wiem, czy to jest odporne na miny, ale wolę nie testować. Ale to napierdziela w chłopa. Później tym nuklearnym RC jeszcze dojadę. Jak będzie druga fala. Nie. No, jak będzie trzecia fala. Cia. Poczekajcie, bo muszę kończyć. Nara. Później będzie part.